Siemanko moi drodzy, w dzisiejszym filmie nauczymy się łączyć rundaka do, uwaga, salta do przodu. Więc będzie to troszeczkę inne łączenie niż jak w salcie w tył, gdzie w rundaku mega się rozpędzamy, żeby nabrać sobie to tempo, żeby mocno uderzyć nogami, zakręcić przez głowę. W tym przypadku będziemy starali się troszeczkę zwolnić naszego rundaka. Także pierwszą rzeczą, jaką sobie zrobimy, to zrobimy sobie rundaka nie z rozbiegu, tylko dosłownie z jednego wyskoku i staramy się ręce podłożyć troszeczkę bardziej pod siebie, zaś same nogi, jak będziemy sobie lądować, staramy się sobie nimi wylądować troszeczkę dalej od siebie. Czyli rundak będzie taki o. Musimy po prostu po nim poczuć, że nas odbija do przodu, a nie do tyłu. Ramionami też nie wstajemy za wysoko, po prostu zostawiamy sobie je przed sobą, tak byśmy mieli po prostu robić właśnie salto do przodu, no, które będziemy oczywiście robić. I na sam początek po uderzeniu staramy się po prostu zrobić przewrót w przód. Wrócimy sobie delikatnie rundaka, odbijam się i próbuję sobie skontrować przewrót w przód. Teraz próbujemy sobie nasz przewrót do przodu podbić troszeczkę wyżej. I jak mamy coś takiego, jeszcze mocniej uderzamy sobie nogami w rundaku i mamy zrobione salto do przodu po rundaku. I to tyle. Tak naprawdę chcemy spowolnić sobie naszego rundaka, wylądować go odwrotnie dosłownie, tak robimy to przy salcie do tyłu, czyli w salcie do tyłu wyciągamy daleko ręce i wciągamy mocno nogi pod siebie pod koniec. To chcemy dać blisko ręce pod siebie, a nogi zostawić na końcu, tak żeby troszeczkę bardziej pod takim kątem wylądować niż pod takim. Dzięki temu możemy kontrolować cały ruch i wykręcać salto w przód. Dzięki wielkie za obejrzenie tego tutoriala i do zobaczenia w kolejnym filmie.